Obierki ziemniaczane i ich zastosowanie w ogrodzie. Przez cały okres zimowy powinniśmy zbierać obierki ziemniaczane. W wielu przypadkach są niezastąpione dla naszych roślin. Kiedy na wiosnę lub lato będziemy ich potrzebować w większej ilości, zrobi się to kłopotliwe, więc powinniśmy je magazynować również w okresie zimowym. Te zimowe odpady uratują nas, ogrodników. W żadnym wypadku ich nie wyrzucajmy. Są one doskonałe do większości upraw. Rośliny zasilone nimi będą kwitnąć jak wściekłe. Te cudowne obierki ziemniaczane są postrzegane przez wiele gospodyń, do, gospodyń domowych jako bezużyteczny odpad, ale nie przez ogrodników. Mogą znacznie poprawić strukturę gleby, chronić przed szkodnikami, a jednocześnie przyspieszyć rozwój roślin warzywnych. Takie są ich właściwości, o których nie wszyscy wiedzą. Są one bogate w witaminę C, skrobię, glukozę, potas i fosfor, co korzystnie wpływa na wszystkie etapy wzrostu roślin. Wszystko, co musimy zrobić, to umyć je i wysuszyć. Następnie możemy je przechowywać w torbie lub opakowaniu, na przykład na balkonie. Wiosną możemy stosować w postaci mąki lub roztworu. W pierwszym przypadku suszone obierki musimy zmielić, na przykład w blenderze, a w drugim zalewamy je wrzącą wodą i pozostawiamy na dobę do zaparzenia. Możemy też przygotować kleik, czyli namoczyć w letniej wodzie przez tydzień. Taka mieszanka po nałożeniu na glebę emituje znaczną ilość ciepła, chroniąc ją w ten sposób przed nagłymi przymrozkami. Nawóz nadaje się do kapusty, ogórków, porzeczek, drzew owocowych i kwiatów domowych. Lepiej jednak nie używać go do pomidorów, papryk i bakłażanów.